Pierdolę, nagrywaj. Zagrzewamy oponki. Ale maluchu.
Jezu, tam z 70 za nami jedzie.
Dobrze, że na przedzie jesteśmy.
No przecież.
Organizatorka tam chyba. On ma prądnicę, bo mu ledwo świecą, wiesz?
Tak, widzę, widzę.
Awaryi. Teraz tu przyfilmuj, co się robi. Da radę. Arek, to jest film dla ciebie. Jeśli nas słyszysz.
Usłyszy.
Tak z prawej?
Nie wiem.
To jest normalnie.
Tamten w tym postmaluj.
Tak.
<laughs>
Dobre. I na trójeczkę sobie wrzucę od razu. Oni dopiero tu wyjeżdżają, zobacz. Ale ludu tej.
Jeszcze tam jeden. No, jeszcze jadą.
Jeszcze są. Trzeba te Węgry zaliczyć.